Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale TylkoNauka. Dzisiaj opowiem Wam o pojedynku między ludzkim pilotem a robotem, a także o zwalnianiu dziennikarzy i zastępowaniu ich sztuczną inteligencją. Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Siły powietrzne USA zorganizują pojedynek między pilotem a robotem. Nikt nie ma już wątpliwości co do tego, że roboty i sztuczna inteligencja mogą zrewolucjonizować działania wojenne. Wygląda na to, że w Stanach Zjednoczonych prace nad inteligentnymi algorytmami przeznaczonymi do celów militarnych są na bardzo wysokim poziomie. Siły powietrzne zamierzają zorganizować prawdopodobnie pierwszy w historii pojedynek pilota z robotem. Laboratorium Badawcze Sił Powietrznych od 2018 roku pracuje nad autonomicznym myśliwcem, zdolnym do samodzielnej walki w powietrzu. Sztuczna inteligencja zostanie w pierwszej kolejności zainstalowana na mniej zaawansowanych myśliwcach typu F-16, a w przyszłości może pojawić się nawet na pokładzie najnowszego myśliwca F-35. Aby zademonstrować możliwości algorytmu, siły powietrzne zorganizują pojedynek, w którym udział weźmie świadczony pilot oraz robot. Historyczna walka w powietrzu ma odbyć się w lipcu 2021 roku. Trudno powiedzieć, jak zakończy się ten pojedynek, lecz twórcy tego projektu nie mają wątpliwości, że jeśli sztuczna inteligencja pokona człowieka w tej walce, z pewnością znajdzie się na wyposażeniu sił powietrznych. Będzie to kolejny krok ku pełnej automatyzacji sił zbrojnych. Inteligentne algorytmy nie tylko będą wspomagać pracę pilotów wojskowych, ale z czasem znajdą się też na pokładzie zaawansowanych dronów bojowych, takich jak XQ-58A Valkyria, które będą mogły samodzielnie podejmować wiele decyzji. Im wyższy stopień zaawansowania sztucznej inteligencji, tym mniejszy będzie udział człowieka w konfliktach zbrojnych. Ostatecznym celem Stanów Zjednoczonych, jak i innych mocarstw na świecie jest stworzenie na tyle zaawansowanego logarytmu, aby przyszłe konflikty zbrojne były prowadzone przez uzbrojone roboty. Dzięki temu straty w ludziach teoretycznie mogłyby zostać zredukowane do zera, a prowadzenie wojen byłoby znacznie tańsze i bardziej efektywne. Z drugiej strony autonomiczne maszyny będą mogły decydować o zabijaniu, dlatego robotyzacja armii stanowi potencjalne zagrożenie dla całej ludzkości. Trochę jak iRobot, albo w ogóle Terminator, ale nikt tego nie powiedział. Microsoft zwalnia dziennikarzy i zastępuje ich sztuczną inteligencją. Korporacja Microsoft postanowiła zwolnić kilkudziesięciu dziennikarzy i redaktorów z usługi Microsoft News i portalu MSN. Decyzja ta jest częściowo spowodowana pandemią koronawirusa, lecz przede wszystkim chodzi o to, aby ludzkich pracowników na stałe zastąpić sztuczną inteligencją. Usługa Microsoft News dostarcza wiadomości najpopularniejszym wydawcom z całego świata. Natomiast portal MSN to zestaw serwisów informacyjnych, w którym zamieszczane są wiadomości z różnych mediów.
Pracujący tam dziennikarze i redaktorzy zajmują się wybieraniem artykułów, które mają pojawić się na łamach tych serwisów. Korporacja Microsoft twierdzi, że zwolnienia nie mają żadnego związku z pandemią koronawirusa. Jednak firmy medialne na całym świecie mocno ucierpiały z powodu spadających przychodów, w związku z czym postanowiły zwolnić część swoich pracowników. Korporacja Microsoft w ostatnich miesiącach stopniowo zastępuje pracowników ludzkich sztuczną inteligencją. Wprowadzenie algorytmów jest tańsze i są one znacznie bardziej wydajne od ludzi w skanowaniu zawartości, przetwarzaniu informacji i zbieraniu zdjęć, które byłyby najbardziej odpowiednie dla danych artykułów. Microsoft to jedna z wielu firm na całym świecie, która zamierza stopniowo wprowadzić sztuczną inteligencję, jednocześnie zwalniając ludzi ze swoich stanowisk pracy. Już od co najmniej kilku lat profesjonalni dziennikarze tracą swoje zatrudnienie na rzecz inteligentnych algorytmów. Komuś to nie przypomina raportu mniejszości? Albo znowu Altered Carbon. Co do inteligentnych algorytmów, nie zauważyliście ostatnio, że proponowane Wam reklamy bardzo rezonują do tego, o czym ostatnio rozmawialiście z rodziną albo znajomymi? O, reklama nowego modelu rowera. Bardzo dobrze się składa, że akurat taki chciałeś kupić. Reklama testów ciążowych na YouTubie? Czyżbyś przypadkiem ostatnio nie rozmawiał z dziewczyną o założeniu rodziny? Dajcie znać w komentarzach, jeśli komuś coś takiego się kiedykolwiek przydarzyło. To byłoby już na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam także na kanały Zmiany na Ziemi, Inne Medium, Tylko Medycyna, TylkoGramy oraz do obserwowania naszych social media. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku.